Cześć, dzisiaj zagramy sobie knockout postacią Alli. Ogólnie jest ona dobra. Tyle, że przegraliśmy teraz, bo ledwo nie zabiłem, poza tym, że internet mi wysiadał. Wejdziemy sobie, o, tutaj. Gdzie jest? O, tam jest ten Leon. Jest. Tyle, że problem polega jedynie na tym, że dalej nie mam ulta. A że mam atak na blisko, to trudno będzie go zdobyć. Jest. Może nie użyłem ulta, ale wygrałem. Dobra. Włączymy sobie jeszcze parę takich rundek. Epicki Star Drop. Mało brakuje do kolejnego PD i nagrody z pucharku. Okej, tam pójdziemy do krzaków, bo tam najprawdopodobniej ktoś jest. O! Nie, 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 nie. Zbieraj amunicję, dobra. No nie, w tym momencie znowu. Jakie trzeba mieć tak ogólnie nieszczęście, żeby coś takiego się zdarzyło. No ale dobra, wygraliśmy. No i znowu ta sytuacja z ultem. I teraz ult. Jest. Ej, znowu nie użyłem. Dobra. Tak, co jest? Ej, ale lagi są nawet od tych nagród. Żeby mieć lagi od nagród, to naprawdę trzeba mieć szczęście. Dobra, więc lecimy. 100 kredytów. Star drop. I 50 punktów mocy. Okej, klikamy sobie jeszcze jeden knockout. No nie. Dobra, Edgar nas najprawdopodobniej poratuje. Szkoda, że nie ma gadżetu, który działa na ulta, ale już to nie problem, skoro wygraliśmy nawet pierwszą rundę. Więc lecimy z drugą. Dobra, co z tego, że zginęliśmy? W sumie tak się nie odrodzisz już, jeżeli przegrasz teraz. Leć na nich. Na odległość, dobra. Jeśli to przegra, to przynajmniej będę miał drugą szansę zaatakować. A w sumie już trzecią.
Na jego miejscu bym po prostu zginął i dał trzeciej rundzie szansę, bo ma jest szansa na to, że dwóch na jednego przegra. Okej, Vigo jest. Wygraliśmy. Nara. Tak ogólnie zobaczcie to. Nara.